W dzisiejszym magazynie ratuszowym milion złotych na targowisko,
Pozyskanie jednego miliona złotych na modernizację tego targowiska daje szansę na zmianę i to dość szybką zmianę.
przebudowa ulic,
Tą inwestycją drogową, która w tej chwili jest realizowana, to jest przebudowa ulicy Marchlewskiego, a w następnym roku będziemy przebudowywać w tym rejonie ulicę Smoluchowskiego.
początek hokejowego sezonu. Milion złotych na modernizację i poprawę standardu targowiska miejskiego otrzymał Oświęcim ze środków unijnych. Decyzję o przyznaniu miastu dofinansowania w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego w ramach działania Podstawowe usługi dla gospodarki i ludności wiejskiej podjął niedawno Zarząd Województwa Małopolskiego.
On wchodzi w szereg, w pakiet szerszego programu mającego na celu modernizację małopolskich targowisk, czasami również e, budowę targowisk. Sfinansujemy dziewiętnaście takich e, inwestycji w całym województwie, zwłaszcza tam, gdzie e, te targowiska pełnią funkcję poza wyłącznie miejską, czyli służą również sąsiednim, okolicznym gminom, gdzie jest możliwość sprzedaży również towarów bezpośrednio przez rolników, bo to jest taki charakter tego programu, że ma wspierać obszary wiejskie. No trudno sobie wyobrazić, żeby targowiska były w małych gminach, bo zawsze rynek zbytu jest tutaj bardzo istotny. W przypadku Oświęcimia czy Kęt bez wątpienia te targowiska mają charakter daleko większy niż jednego miasta.
W Oświęcimiu ta dyskusja na temat modernizacji targowiska bądź budowy hali bardzo długo się ciągnęła i, i myślę, że najwyższa pora zakończyć tę dyskusję i przystąpić do działania. I między innymi właśnie efekt dzisiejszego podpisania umowy z województwem małopolskim, pozyskania jednego miliona złotych na modernizację tego targowiska daje szansę na zmianę i to dość szybką zmianę, dlatego że przewidujemy zakończenie realizacji tej inwestycji na trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące trzynastego roku, czyli za osiem miesięcy.
Całość inwestycji zamknie się kwotą dwa i pół miliona złotych. Z budżetu miasta na to zadanie przeznaczono półtora miliona złotych.
Przeprowadziliśmy konsultacje tutaj z kupcami. Oczywiście to środowisko w jakiejś części jest też podzielone. Jedni oczekują właśnie budowy hali, ale przypomnę, budowa hali to jest kwota około dwudziestu do trzydziestu milionów złotych i miasta nie stać na to, żeby takie kwoty przeznaczyć na realizację tego przedsięwzięcia, ale też było i postulowane przez innych kupców właśnie, żeby modernizować w taki sposób, który raz, że nie będzie powodowało zwiększenie kosztów dla nich, dla sprzedaży, dlatego że to będzie powodowało, powodowałoby też zwiększenie oczywiście opłat czynszowych i taka modernizacja w takiej formie, jak, jak proponujemy, ich zadawała.
Zmodernizowana zostanie środkowa część targowiska miejskiego przy ulicy Dąbrowskiego. Powstaną tu zadaszone stanowiska do handlu, do których doprowadzone zostaną drogi dojazdowe.
Ta część będzie skanalizowana i oświetlona. Zyska też nową nawierzchnię. Miasto ma już gotowy projekt oraz pozwolenie na budowę. Jeszcze w tym roku chce wyłonić wykonawcę, a prace mają zostać zakończone do połowy dwa tysiące trzynastego roku i mają być prowadzone tak, aby nie utrudniać pozostałej działalności.
Modernizacja obejmuje na razie środkową część targowiska, która jest w najgorszym stanie. Tam wszyscy wiemy, że to zarówno są fatalne warunki dla i sprzedających, i dla kupujących. Jeżeli popada, to jest mnóstwo kałuż, jeżeli chodzi o, o kostkę nawierzchnię, jest bardzo nierówno. Więc właśnie obejmuje to pierwszy etap, będzie to skanalizowane, będą wykonane tam nowe, nowa kostka, a będzie też oczywiście zadaszenie, które też poprawi warunki sprzedaży i kupowania oczywiście.
Trwają prace nad przebudową kolejnych oświęcimskich ulic. Gruntownych działań remontowych doczekali się mieszkańcy ulicy Marchlewskiego i Smoluchowskiego.
Z prac, które są wykonane już na ulicy Marchlewskiego, to kanalizacja, wykonaliśmy kanalizację deszczową, nastąpiło przełożenie sieci gazowej, wykonane zostały też prace związane z ułożeniem kabli pod nowe oświetlenie i w najbliższym czasie będziemy przystępować do robót brukarskich związanych z dojściami do poszczególnych klatek budynków i następnie będą wykonywane prace związane z asfaltowaniem tej drogi.
Obok nowej nawierzchni i chodników powstaną tu parkingi wraz z drogami dojazdowymi oraz altany śmietnikowe. Przebudowana zostanie sieć gazowa i kanalizacyjna. Ulice będą miały nowe oświetlenie. W tym roku inwestycja jest realizowana na ulicy Marchlewskiego, a w przyszłym przeniesie się na ulicę Smoluchowskiego.
Mam nadzieję, że mieszkańcy z tego rejonu będą zadowoleni z tej inwestycji, bo oprócz poprawy infrastruktury to będzie tak samo tam realizowana przebudowa całej infrastruktury podziemnej, więc jakość życia, jakość w tym rejonie dla mieszkańców w związku z tą inwestycją na pewno się poprawi i tak jak powiedziałem wcześniej, na pewno mieszkańcy będą zadowoleni.
Inwestycje powinniśmy zakończyć pod koniec października, na początku listopada.
W ostatnim czasie do, jest na ukończeniu, a właściwie już jest zakończona inwestycja na ulicy Zagrodowej, gdzie powstała droga naprawdę o dobrych parametrach i też mam nadzieję, że mieszkańcy w tym rejonie będą zadowoleni z tej drogi.
Ona już od, od roku już chodzimy razem na, na lodowisko, na hokej, także bardzo dobrze się tu czuję. Lubi hokej.
Oświęcim to hokejowe miasto. Wielu z nas z niecierpliwością czekało na start kolejnego sezonu. O oczekiwaniach wobec naszej drużyny zapytaliśmy oświęcimskich kibiców.
No, na swoje pełno optymizmu.
No jest to mocna drużyna z aspiracjami dużymi na brązowy medal najmniej. Liczymy na Mistrzostwo Polski.
Początek sezonu był dobry, ale trudno wyrokować, bo graliśmy z dwoma teoretycznie najsłabszymi drużynami.
No ale mam nadzieję, że będzie dobrze i że na pewno będzie przynajmniej tak dobrze jak w tamtym sezonie.
No, pierwsze dwa spotkania z Zagłębiem i Nestą pokazały nam, że można, możemy w tym sezonie wiele osiągnąć, ale były to drużyny jednak niższowe, które będą grały na, pewnie w play-outach.
Co pan myśli o tym składzie, o tej drużynie?
No, chyba to jest wzmocnienie to, że przyszło tych dwóch Białorusinów.
Jest też kwestia zgrania i tak dalej, więc trzeba poczekać na efekty, myślę, przy, w przekroju całego sezonu dopiero, jak to będzie wyglądało.
Mamy Jarosława Rzeszutkę z reprezentanta Polski, Jarosława Różańskiego, no i wielu innych także zawodników z tamtego sezonu. Jerzy Gabryś jako obrońca.
Bramkarz dobry.
A w ogóle jak ta drużyna wygląda pana zdaniem?
Dla mnie jest obiecująca.
W związku z powiatowym treningiem systemu wykrywania i alarmowania we wtorek dwudziestego piątego września dwa tysiące dwunastego roku o godzinie dziesiątej włączone zostaną syreny alarmowe na terenie miasta Oświęcim. Sprawdzenie działania systemu zostanie przeprowadzone przez wyemitowanie sygnału alarm o skażeniach, trzyminutowy sygnał przerywany modulowany oraz po upływie jednej godziny od zakończenia sygnału jego odwołanie, trzyminutowy sygnał ciągły.